W wielu przypadkach, szczególnie mówimy tutaj o PiSie i Platformie, no, do zdobycia mandatu wystarcza kilkanaście, czasem nawet kilka tysięcy głosów. To jest po prostu kwestia ordynacji, którą mamy w większych okręgach, w których te partie dostają kilka mandatów, 4, 5, 6, czasem nawet wyraźnie więcej, tak? No tam często liderzy czy osoby, które są gdzieś na górze listy, zgarniają najwięcej tych głosów, no a osoba, która musi tam zająć, nie wiem, to powiedzmy szóste miejsce na liście, żeby ten mandat dostać, no aż tak dużo tych głosów nie dostanie, więc posiadanie paru tysięcy dobrych wyborców to jest istotny zasób. No, bardzo znacząco rzeczywiście poprawiają się te możliwości generowania treści w sposób zautomatyzowany. Tak? W przypadku tych kampanii amerykańskich, gdzie rzeczywiście no, mówimy o wielokrotnie większych budżetach, tak? No to też te możliwości takiego eksperymentowania z tym, jakie przekazy, jak działają, na jakie osoby są znacznie większe. Tak? Więc tutaj wydaje mi się, że takie dobieranie tego, jakie przekazy, jakim osobom pokazywać i też częściowo no, generowanie tych przekazów w sposób zautomatyzowany, to jest coś, co jest możliwe. Tak? No nie mówię, że tam, nie wiem, Joe Biden czy Donald Trump w przyszłym roku będą dzwonić do każdego wyborcy i z nim rozmawiać, ale no tak naprawdę to jest bardzo niedaleko do tego, żeby tego typu rozwiązania stworzyć, tak? To znaczy, żeby rzeczywiście bot przeszkolony w poglądach danego polityka, mówiący głosem tego polityka, rozmawiał z każdym wyborcą. Tak? Jestem sobie w stanie to doskonale wyobrazić i obecny poziom rozwoju technologii jest już bardzo blisko od tego.